Finisaż wystawy Niekolorowy Świat, ekspozycji zawierającej 54 czarno-białe fotografie, odbył się w Miejskiej Bibliotece 12 kwietnia. Gwoli wprowadzenia do tematu warto w tym miejscu przypomnieć fragment naszego materiału z premiery ekspozycji, która miała miejsce 11 stycznia tego roku.
Na wystawie znajdują się fotografie o różnorodnej tematyce. Zdjęcia przedstawiają martwą naturę, pejzaże, postacie, ciekawe miejsca i wydarzenia oraz obiekty architektoniczne.
Co takiego interesującego jest w tej wystawie? A mianowicie, iż prezentuje ona pracę osób pochodzących z różnych miejsc naszego kraju tak naprawdę. Głównie reprezentowana jest ziemia lubuska, na przykład Zielona Góra, ale też zachodniopomorskie. Są prace osób ze Szczecina, również z województwa śląskiego. A więc tak naprawdę kilka miejsc w Polsce tutaj. Autorzy reprezentują kilka miejsc w Polsce. To, co dzieli wystawę, a właściwie autorów tej wystawy, to są więc duże odległości, jeśli chodzi o miejsce zamieszkania. A to, co łączy, to myślę pasja. Pasja fotografowania, co tak naprawdę już doceniają osoby odwiedzające naszą bibliotekę i podziwiające te fotografie. Wśród autorów są ludzie reprezentujący różne zawody, jak się okazuje. Jest nauczycielka, jest pedagog, jest jazzman i kolejarz. Ale tak jak mówię, wspólna jest pasja fotografowania. Są osoby, które dopiero co raczkują, jeśli chodzi o robienie zdjęć, ale są też takie, które od wielu lat zajmują się właśnie fotografowaniem, uczestniczyli, prezentowali swoje prace na różnego rodzaju wystawach. Niejednokrotnie są to też instruktorzy warsztatów fotograficznych.
Podczas spotkania w Miejskiej Książnicy komisarz wystawy Wiesława Stasińska opowiadała o genezie powstania ekspozycji, jej dotychczasowych losach oraz planach na przyszłość. Troje spośród 10 autorów prac było obecnych na zamknięciu wystawy. Do opowieści dołączyli się też obecni na finisażu autorzy prac Arleta Czyż i Jakub Kaszuba.
Z tą wystawą było o tyle dziwnie, że wymyśliliśmy już temat wystawy, natomiast warunkiem było to, żeby fotografować elementy czarno-białe, a nie żeby to obrabiać w komputerze. I prawdę powiedziawszy, niewiele osób tutaj cokolwiek robi na komputerze, oprócz państwa Lachowiczów ze Szczecina, ponieważ to jest człowiek, który tylko zajmuje się fotografią taką komputerową, trzeba go prosić, a Krzysiu, a zrób z nami, a to. A on bardzo chętnie, ale mówi, nie będzie tak, że takie sote zdjęcie dam. Także tak to różnie bywa z tymi fotografiami.
Miało być nas tu przynajmniej sześcioro, ale nauczyciele, jak Państwo wiedzą, mają teraz sytuację na tyle trudną, że po prostu nie przyjechali, ale być może przy kolejnej wystawie pojawią się także.
6, no. I dobrze, niech strajkują. Tak.
Nie ma tam, że my to czarno-białe narzucali przez komputer, tylko normalnym aparatem, czy na przykład miał kliszę kolorową, ale żeby zdjęcie wyglądało jak czarno-białe. No to była taka główna Idea tego zamierzenia, ale jeśli nam wyjdzie nowa wystawa, a kiedyś by nas Wieluń zaprosił, to my bardzo chętnie.
Jeśli. <laughs> Tak.
Bo to jest tak,
Czujcie się Państwo zaproszeni.
Mamy kierowcę, który wie, gdzie to jest.
Wiem, że
jesteśmy naprawdę zauroczeni występem Państwu, zaczęli przyjść naprawdę w takiej ilości osób, widzów, nie, no naprawdę.
Tak, no cudnie.
To no nie zdarza się co dzień, muszę Państwu powiedzieć, bo tak wystawiamy czasem tu i tam wystawy i 4-5 osób, to się cieszymy, że przyszło niekiedy, a tutaj naprawdę wielkie ukłony dla Państwa, bo naprawdę jest.
Muzyczną atrakcją finału wystawy był mini recital Zofii Szpikowskiej, artystce akompaniował Zbigniew Szpikowski.
W tej izdebce, w tej izdebce czarownica mieszkała przede mną. Cień jej miga nocą ciemną na nowiu księżyca. Czarownica, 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 czarownica. W tej izdebce, w tej izdebce czarownica mieszkała przede mną. Czarownica!
Dłuższa relacja z finisażu Niekolorowego Świata za tydzień w kulturalnym temacie tygodnia. Polecamy.